Tradycje historyczne tutaj są tak piękne. To miasto Sandomierz to zasłużone dla ojczyzny. Szczęść Boże wszystkim tutaj zamieszkałem, że tradycje historyczne tutaj pielęgnujecie. Niewiele powiem, bo się trochę mój wiek mi nie pozwala, jak coś powiedziałem nie tak, proszę mi wybaczyć. I chciałem tutaj księdzu kapelanowi, przepraszam, skromny podarunek, bo kapelani to na froncie życie dodawali, otuchy życia, broniliście ojczyzny, kapelani zasłużeni.
Do mikrofonu weź przybliż.
Proszę wybaczyć, bo to taki skromny podarunek i moje prywatne życie to nie czytać.
Pamiętnik, pamiętnik.
Księże kapelanie, szczęść Boże, życzę dużo zdrowia księdzu kapelanowi, abyście nadal poświęcali się ojczyźnie.
Żeby się modlił o 110 lat dla pana pułkownika.
Za się urodziło. I skromny podarunek dla tak zasłużonego dla ojczyzny pana Bidasa. Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo.
Proszę zarządzić taki skromny podarunek.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Aby życzę dużo zdrowia, aby dalej pan poświęcał się ojczyźnie.
Ku chwale ojczyźnie się mówi.
Ku chwale ojczyzny, tak.
A nie dziękuję, tak. A młodzież trzeba edukować, tak. No to.
Dziękujemy bardzo panu pułkownikowi za wystąpienie, za wyróżnienie członków Związku Strzeleckiego i wszystkich strzelców przede wszystkim. Szanowni Państwo.